Cześć wszystkim, ale żeby nie było takiego, wiecie, nudnego ględolenia od samego początku, to pozwólcie, że dzisiaj wam pokażę, jak wygląda faktycznie expose menadżera. Do tego będę potrzebował swojego alterego, Bolesława Sukcesa, który obejmie waszą firmę w swoje posiadanie. To co, lecimy? Dzień dobry. Nazywam się Bolesław Sukces i jak już wiecie, od dzisiaj jestem waszym nowym menadżerem. Wszystko dlatego, że wasza firma przez ostatnie 3 lata strasznie się rozwinęła. W tym czasie współpracowałem z waszym zarządem i dzisiaj zostałem poproszony, żeby objąć funkcję prezesa tej firmy. To, co jest istotne, to wiem, że jesteście grupą prawdziwych ekspertów, ale pozwólcie, że powiem wam, jakie są moje zasady i czego ja będę od was oczekiwał, żebyśmy mieli jasność, jak stać się najlepszą firmą na rynku. Przede wszystkim dlatego mnie wybrano, że już pracowałem z waszymi prezesami i jestem szybko w stanie się wdrożyć. Jest nas tutaj circa about 150 osób, więc ta szybkość wdrożenia jest kluczowa. Ponadto przez ostatnie 9 lat Polki i Polacy mają coraz lepsze życie, a przynajmniej ci, którzy pracują ze mną. Bo tyle zarządzam zespołami i też dlatego będę z wami zarządzał dzisiaj. Dlatego od dzisiaj ja będę starał się wam pomóc w rozwoju. Bo mam 3 podstawowe zasady w swojej pracy. Przede wszystkim otwartość komunikacji. Co to oznacza? Że jeżeli nawet coś się źle dzieje, jeżeli nawet się nie zgadzacie z moim zdaniem, to zależy mi na tym, żebyście mi to powiedzieli od razu, a nie zamiatali sprawy pod dywan. Ponadto chciałbym, żebyśmy byli faktycznie mistrzowskim zespołem. Dlatego zależy mi na waszym rozwoju. Będę polecał wam książki i szkolenia, będę wam na te szkolenia wysyłał. Też możecie się spodziewać paru podcastów do polecenia. Bo chciałbym, żebyście byli najlepszym zespołem na rynku. Bo wy jako najlepszy zespół na rynku sprawicie, że cała firma będzie najlepsza na rynku. I ostatnią moją wartością, którą wyznaję w pracy zespołowej, to wspólne działanie. Nie ma sytuacji takiej, że kolega zostaje pozbawiony zasobów, bo my musimy coś szybko zrobić. Wspieramy się. Jeżeli komuś brakuje czasu i on zostaje po godzinach, to zostajemy po godzinach jako zespół, bo razem dowozimy. Takie są moje wartości, bo wierzę głęboko w to, że nasza firma może być najlepsza na rynku, że wy możecie być najlepszymi specjalistami na tym rynku. Już jesteście wyśmienici, bądźcie lepsi. Co to oznacza w takiej codziennej pracy? To to, że oczekuję od was tego, że będziecie brali odpowiedzialność za swoje działania. Za to, że konkretnie będziecie brali w swoje ręce swój los i los tej firmy. Chciałbym również, żebyście brali udział w szkoleniach, a jak już bierzecie i dowiadujecie się czegoś nowego, dzielili się tym z zespołem. Dlatego raz w tygodniu będziemy robili roundtables, przy których będziemy się dzielić tym, czego się nauczyliśmy w ostatnim tygodniu. W godzinach pracy oczywiście.
Oprócz tego jest jedna rzecz, której ja absolutnie nie toleruję. Nie toleruję spóźniania się na spotkania. To jest brak szacunku dla reszty osób, które są w firmie. Dlatego, kiedy spotkanie się zacznie, ja zamykam drzwi na klucz. Jeżeli ja się spóźnię, to ja stawiam pizzę w piątek. Kończąc już, <laughs> moi drodzy, w najbliższym czasie, w tym tygodniu dostaniecie ode mnie zaproszenia na spotkanie, bo chciałbym się spotkać po kolei ze wszystkimi od was. W tej chwili też wychodzi do was mail z podsumowaniem moich zasad, żebyście wiedzieli, pamiętali, czego oczekuję, jak mamy działać razem. No bo kto jak nie my może być najlepszą firmą na rynku. To teraz porozmawiajmy o tym, co się wydarzyło. Już jestem Pawłem. Dziękuję, Michale. To, co istotne, będę z wami rozmawiał o tym, co i dlaczego było poruszone, żebyście też zrozumieli, jaki był cel każdego z fragmentów. Czy to było idealne wystąpienie? Oczywiście, że nie, ponieważ też nie znałem kontekstu waszej firmy do końca i też wy nie znacie tego kontekstu. Dużo lepiej jesteśmy w stanie dopasować, kiedy już znamy też osoby. Natomiast przejdźmy przez po kolei, co się wydarzyło. Moment, kiedy wchodzimy na spotkanie z nową osobą w firmie. Co macie w głowie? Po cholerę ja tu jestem. Co ja tutaj robię? Jezu, znowu jakiś przyszedł pajac, będzie coś występował. Nie? Przynajmniej tak zawsze mam. Dlaczego tak jest? No bo tak mamy jako ludzie. Musimy to zadresować. Dlatego powinniśmy rozpocząć od tego, żeby powiedzieć, po co jest to spotkanie. Żebyśmy faktycznie powiedzieli i ludziom dali cel tego spotkania. Bo spotkania bez celu to są spotkania do śmieci tak naprawdę. Jak to możemy zrobić? Przede wszystkim zacznijmy od tego, dlaczego jest nam potrzebne spotkanie, czyli odpowiedzenie na to, co ja tutaj robię dla ludzi. Zadresujmy to. Oprócz tego warto, żebyśmy wykorzystali strukturę PPP, czyli przede wszystkim powiedz ludziom, o czym będziesz mówił, powiedz to, podsumuj. I ostatnia rzecz, jak to zrobić? W bardzo prosty sposób. Wytłumaczyć, co się będzie działo na spotkaniu, opisać bieżącą sytuację i opowiedzieć, dlaczego my tu jesteśmy. To jest pierwszy krok w 6 krokach expose. Drugą rzeczą to jest poznanie tej osoby. Czasami jak przychodzi nowy menadżer do firmy, słyszeliście, żeby ktoś kiedyś go sprawdzał? Ja nigdy, ale moi koledzy zawsze googlują w LinkedInie, sprawdzają tę osobę, która ma przyjść do firmy, nie? Co to za dziwny wariat będzie przed nami? Więc warto też się przedstawić i powiedzieć, kim jestem, skąd pochodzę, tak? Czyli znowuż rozsiać wszelkie plotki, żeby też ludzie wiedzieli, kim jesteśmy. Utnijmy wszystkie domysły, wszelkie plotki od razu, skąd ta osoba się wzięła. Jak to możemy zrobić? Przede wszystkim mówiąc przyczyna, skutek. Czyli dlaczego ja tu jestem i dlaczego mnie wybrano do tej roli. Bo mam 9 lat doświadczenia, więc mogę pomóc rozwojowi tej firmie. Bo pracowałem z zarządem, więc znam tą organizację, jestem w stanie szybko w nią wejść. I w końcu, jak to zrobić? Proste rzeczy. Przyczyna to moje doświadczenia, skutek oczekiwania w firmie.
Mając już ten drugi krok, kim jestem, kolejną rzeczą, która jest istotna, to jest powiedzenie o tym celu. Natomiast bardzo często menadżerowie mówią, bądźmy razem. Cel jest w zasięgu dłoni. Ja uważam, że samo mówienie o celu jest bezsensowne. Warto też powiedzieć o wszystkich wartościach, wszystkim tym, co stoi za tym, za celem. Dlaczego tak, a nie inaczej postrzegam? Skąd to u mnie się bierze? I znowuż to robimy po to, żeby ludzie wiedzieli, czego będą mogli oczekiwać, żeby się z nami mogli trochę utożsamić, że przede wszystkim mieli podstawy do omówienia zasad, które są w firmie. Jak to robimy? Znowuż z strukturą hasło, przykład. Tak jak mówiłem, na przykład, co dla mnie oznacza, że się ludzie mają rozwijać. Tak? Musi być konkret, bo nie wystarczy powiedzieć górnolotnych haseł, że na przykład ceni otwartość w zespole. Każdy z nas ceni to inaczej, inaczej to rozumie, więc doprecyzujcie to. I jako co robimy, przynajmniej 2 do 5 zasad, jeden cel. Starajcie się, żeby nie mówić więcej niż o jednym celu, bo to rozdrabnia. Jak przychodzimy do firmy, miejmy ten pierwszy cel, który musimy wykonać, ten pierwszy quick win, który chcemy osiągnąć nowym zespołem. A 2 do 5 wartości, ponieważ jedna trochę głupio, że jest tylko jedna wartość na jeden cel, a nie więcej niż 5, żeby ludzie się nie pogubili. Teraz ważna rzecz to jest taki mały mój insight, co skutkuje dobrze. My jako ludzie nas motywują różne rzeczy. Im lepiej znacie zespół, tym bardziej możecie dobrać te motywatory pod zespół. Im lepiej znacie ludzi, tym możecie więcej im opowiedzieć, co i jak mają zrobić. Natomiast jeżeli nie znamy ludzi i nie znamy ich motywatorów, możemy spróbować strzelać na ślepo. Takimi trzema strzałami, które ja polecam, są to trzy motywatory, które omawia Daniel Pink w swojej książce Drive. Pierwszy z nich to jest autonomia, czyli to wy odpowiadacie. To jest w waszych rękach przyszłość tej firmy. Oddajmy autonomię ludziom. To wiele osób motywuje. To jest jeden z motywatorów, które sprawiają, że ludziom się chce robić, chce im się pracować z wami. Drugą rzeczą jest poczucie tego celu, wspólny cel. Wspólnie możemy coś zrobić. Adresowanie do tej wspólnoty jako ludzi. I ostatnia rzecz, joda, czyli mistrzostwo. Wiecie, nie ma prezentacji bez jody. Czyli poczucie mistrzostwa, że pomagamy się rozwijać, że na tym się skupiamy. Nie? To jest nasz trzeci krok. I teraz ramy współpracy. Konkrety. Ludzie mają dosyć takich opowieści. Będę od was oczekiwał zaangażowania. Ale co kurwa? Ha? Musimy konkretnie ludziom powiedzieć, na czym polegają ramy naszej współpracy, żeby oni wiedzieli, na co mogą sobie pozwolić, na co nie. Jasno i klarownie, bo jeżeli tego nie powiemy, to dla nich nie będą wiedzieli, jak mają się zachowywać z tobą do jasnej, ciasnej, nie? W jaki sposób? Ponownie hasło, przykład. Znowu powiedz, co masz na myśli, żeby to utkwiło w głowie w formie hasła, a na samym końcu przykład, przykład, przykład. Bo znowuż to jak ty rozumiesz coś, jak ty rozumiesz dane hasło, nie oznacza, że rozumieją inni to samo hasło.
I ostatnia rzecz, jak to zrobić? Ja preferuję metodę 2 do 5 oczekiwań, 1, 2 rzeczy, które nie toleruję. Dlaczego więcej rzeczy pozytywnych? Z oczywistych względów. Natomiast warto powiedzieć, czego nie tolerujemy. Jeżeli jest coś takiego w was, że po prostu was mierzi, jak ktoś coś robi, to nie mówcie, chciałbym, żebyście przychodzili na czas. Nie, tylko jak przyjdziesz spóźniony na spotkanie ze mną, to ja zamykam drzwi. A jeżeli mnie na tym złapiesz, to ja wam też coś daję. Ponieważ też pamiętajcie o tym, że powinniśmy przewodzić poprzez przykład, lead by example. Więc jeżeli coś stosujecie do swojego zespołu, tym bardziej powinniście to stosować do siebie. Dlatego warto jeszcze w tym momencie, kiedy mówimy, o czego nie tolerujemy, pokazać im, co oni zyskają, jeżeli nas na tym przyłapią. A że otwarta komunikacja na przykład jest dla nas ważną rzeczą w zespole, tym łatwiej o to powiedzieć. I to mamy czwarty krok i teraz piąty, kolejne kroki. Co się wydarzy? Ponieważ ludzie potrzebują poczucia bezpieczeństwa. Jak coś się zmienia, my jesteśmy wystraszeni. Nie wiemy, co się będzie działo. Ale jak ja już mam z tyłu głowy, aha, teraz ja się jeszcze z nim spotkam, no to już jestem uspokojony. Ponieważ wiem, co się wydarzy. Nie znam szczegółów, nie wiem, kiedy to będzie miało miejsce, ale wiem, że będzie miało w perspektywie najbliższego tygodnia zaproszenie. To ja już jestem spokojny. Więc to jest po to, żeby nasz zespół uspokoić. Znowuż konkretne wypunktowanie rzeczy, które się wydarzą. W naszym przypadku mail, w naszym przypadku umówione spotkania. I to, co bardzo ważne, to to, żeby to nie było w perspektywie dłuższej niż 2 tygodnie. Bo jak coś będzie za ponad 2 tygodnie, dla osób będzie takie znowuż miałkie, mało konkretne, mało precyzyjne. A to, co chcecie zrobić, to być precyzyjnymi, jak tylko możecie. I ostatnia rzecz, szósty krok, call to action. Coś, żeby zmotywować, coś, co jest waszą misją przewodnią, coś, co ma być w głowach waszego zespołu. Dodaniem trochę energii, dodaniem takiego powera na końcu. Nawet jeżeli to nie jest power speech, to była typowa mowa informacyjna, to warto, żeby coś z ludzi zostawić, z taką energią, że coś, co będzie się działo, a nie tylko sobie pogadaliśmy chwilę, nie? I to są moje kroki. O, przepraszam. Moje kroki. Jedno hasło, energiczne zakończenie. To są moje 6 kroków do tego, żeby zrobić dobre expose menadżera. I teraz chciałem się dowiedzieć, kto z was ma pierwsze pytanie. A jeżeli chcecie zostać w kontakcie, to są moje namiary. Więc jeżeli macie jakieś pytania, słucham. Kto ma pierwsze pytanie?